Jaki dysk SSD wybrać? SATA czy też może NVMe? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnimi czasy dyski NVMe dość mocno potaniały i można je kupić w cenie niewiele wyższej, a czasem nawet takiej samej jak dyski na SATA. Stąd też oczywistym i naturalnym wyborem powinien być właśnie dysk na interfejs PCI Express, który jest o wiele szybszy, do tego nie potrzebujemy podłączać pod niego żadnych kabelków, czyli względy estetyczne. No i też warto wspomnieć o tym, że nowoczesne płyty posiadają nawet już do 4 slotów M2, także nie będzie problemu z zainstalowaniem kilku takich nośników. Dzisiaj porównam dla Was dwa dyski, topka jeżeli chodzi o produkty Samsunga, dysk SATA 870 EVO i dysk PCI Express 4.0 980 Pro. Także w dzisiejszym materiale pokażę Wam, na jakie benefity możecie liczyć, kupując dysk NVMe. Dodam tylko, że na obydwu nośnikach zainstalowałem świeży system operacyjny. Będzie tylko jeden test syntetyczny, bo zdaję sobie sprawę z tego, że bardziej dla Was i też dla mnie liczą się testy praktyczne. Zapraszam. Zaczniemy od benchmarka syntetycznego AS SSD. Wyniki nie powinny nikogo dziwić, chciałem jednak dodać, iż takich transferów nie osiągniemy nigdy podczas codziennego użytkowania dysku SSD. Przejdźmy zatem do testów praktycznych. Na początek pakowanie pliku ważącego 4,2 GB za pomocą 7-Zip. Na dysku NVMe zajęło to minutę i 54 sekundy, gdzie na SATA 2 minuty i 7 sekund. Jak widać, nie są to różnice powalające, co nie zmienia faktu, iż jednostka NVMe wypadła około 25% lepiej. Kolejny test to kopiowanie pliku wideo w obrębie dysku. O ile na dysku NVMe zajęło to niecałe 21 sekund, o tyle na interfejsie SATA już ponad 2 minuty. Dodam tylko, że plik ważył zaledwie 25 GB. Łatwo można sobie wyobrazić, ile czasu zaoszczędzimy, kopiując o wiele większe pliki, choćby te z grami ważącymi często kilkaset gigabajtów. Kolejne kopiowanie małych plików. W folderze znajdują się zdjęcia w formacie JPG ważące od kilku do kilkunastu megabajtów. Sam folder waży około 12 giga. Dyskowi NVMe zajęło to 18 sekund i 44 setne, gdzie na dysku SATA operacja ta trwała minutę i 4 sekundy. Po raz kolejny widać ogromną przewagę interfejsu PCI Express. A co stanie się, gdy podczas kopiowania jednocześnie będziemy instalowali grę, powiedzmy na Steam? W testach po raz kolejny posłużyłem się plikiem wideo ważącym 25 GB. Samsung 980 Pro uporał się z tym zadaniem w niecałe 30 sekund, gdzie Samsung 870 EVO potrzebował na to prawie 3 minut. Teraz test, który z pewnością ciekawi wielu z Was, mianowicie czas ładowania się gry. W tym celu wybrałem Shadow of the Tomb Raider, jakoś czas wczytywania jest dość długi. Na dysku NVMe operacja zajęła 12 sekund i 84 setne, a na SATA 14 sekund i 32 setne, co daje zaledwie 1,5 sekundy przewagi szybszemu nośnikowi, szału zatem nie ma. Idąc za ciosem, zobaczmy, jakie są czasy logowania się do systemu operacyjnego. Sytuacja bardzo podobna jak przed chwilą i różnica to okolice 1,5 sekundy, rzecz jasna na korzyść Samsunga 980 Pro.
Teraz coś dla osób zajmujących się obróbką wideo. Tutaj wykonałem dwa testy w Adobe Premiere Pro. Pierwszy z nich to ilość klatek podczas odtwarzania materiału nagranego w 6K w RAW na osi czasu. Na dysku SATA uzyskałem 20 fps, przy czym obraz momentami mocno przecinał, co jest bardzo niewskazane i utrudnia pracę podczas obróbki materiału. Natomiast na dysku NVMe było to już 30 klatek, gdzie obraz był znacznie płynniejszy, bez praktycznie żadnych przycinek. Drugi test to nałożenie na siebie trzech warstw wideo nagranego w 4K, a następnie przesuwanie kursora po osi czasu. Na Samsungu 870 EVO, jak widać, mamy istny pokaz klatek. Ciężko zatem na takim materiale pracować i cokolwiek zrobić. Natomiast na 980 Pro przeglądanie osi jest bardzo płynne i bez problemu będziemy mogli zatrzymać się w wybranym przez nas momencie, w którym chcemy na przykład przeciąć materiał. Testy mówią chyba same za siebie. Jasne, w przypadku ładowania się gry czy też systemu operacyjnego te różnice nie powalają, okolice 1,5 sekundy, ale weźcie też pod uwagę to, o czym mówiłem wcześniej, że na każdym z dysków instalowałem świeży system operacyjny. W momencie, kiedy zainstalujecie na komputerze więcej aplikacji, które działać będą w tle, no to ten czas ładowania znowu przemówi na korzyść dysku NVMe i ta różnica się zwiększy. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, ja wprawdzie konsoli nie posiadam, dlatego takich testów nie mogłem dla Was zrobić. Mowa o PlayStation 5, która posiada wsparcie dla dysków NVMe PCI Express 4.0. Tutaj podejrzewam, że te czasy ładowania się gier, czy też samych plansz w grach przy użyciu takiego dysku będą o wiele większe aniżeli na PC. No ale to trzeba byłoby sprawdzić. Kolejna sprawa to kopiowanie plików. Załóżmy, że przerzucacie sobie bibliotekę gier, która waży kilkaset gigabajtów. Na dysku NVMe zajmie Wam to 2 minuty, gdzie na dysku SATA pewnie około 20. Nawet kopiując małe pliki, co też Wam pokazywałem w moich testach, a podejrzewam, że większość z Was to robi na co dzień, też mamy ogromne różnice, a jeszcze większe w przypadku wielozadaniowości. Czyli wykonujecie kilka operacji na raz, no i w tym momencie między tymi dyskami jest po prostu przepaść, rzecz jasna na korzyść dysku NVMe. Dalej, jeżeli ktoś z Was zajmuje się obróbką wideo, tutaj nie ma innego wyjścia, jak pójście w kierunku dysku NVMe. Widzieliście, co działo się na nośniku SATA po nałożeniu na siebie kilku warstw nagranych w 4K. Był istny pokaz slajdów, także ciężko będzie Wam na osi czasu trafić w ten moment, w którym byście chcieli materiał przyciąć. I chociażby plik 6K w RAW, nagrany w RAW, ja tak akurat nagrywam na co dzień. Tutaj też na dysku SATA były przycinki to raz, a dwa, że mieliście mniejszy klatkarz, także też utrudni Wam to pracę. No i w końcu estetyka, czyli do dysków NVMe nie potrzebujecie żadnych kabli. Załóżmy, że macie takich dysków w komputerze 3, 4, a przypomnę, że nowe płyty umożliwiają montaż tylu nośników. No do każdego dysku SATA musicie podłączyć dwa przewody, sygnałowy i zasilający. To stworzy Wam niezły bałagan w obudowie i później te kable trzeba będzie poukładać. Dla mnie wybór jest jasny i prosty, oczywisty, czyli nawet dopłacając 20-30 zł do dysku NVMe, jest to gra warta świeczki. Napiszcie, co Wy o tym sądzicie, napiszcie, jakich Wy dysków używacie w swoim komputerze, jakie planujecie zakupić. Jestem tego ciekaw. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.